Ja miałam kiedyś bardzo duże wyzwanie generalnie z rozmową z ludźmi. Ja się bałam rozmawiać z ludźmi, bałam się spotkać z jedną osobą, której na przykład nie znałam. I to było kiedyś dla mnie mega olbrzymie wyzwanie. Byłam tak zamknięta na ludzi, że najchętniej bym siedziała w domu i jeszcze, żeby nikt do mnie nie przychodził, nie daj Boże, ktoś do mnie zadzwoni, nie lubiłam w ogóle. Wręcz mnie w pewien sposób paraliżowało poznawanie nowych osób, bo jak to, ktoś mnie znał już jakiś czas, no to był w miarę bezpieczny, tak? A każda nowa osoba wiązała się u mnie w mojej podświadomości bezpośrednio z jakimś zagrożeniem. Ja to czułam jak zagrożenie, jak lęk. I, i to, do czego mnie doprowadziło, oczywiście do stanów depresji, do stanów zamknięcia. Tutaj rozmawialiśmy chwilę przed live'em, do tej, ta izolacja co? Tak? Prowadzi do, do czego? Do właśnie do takich, takich rzeczy. No i to było dla mnie duże wyzwanie na, gdzieś tam do pokonania i tak jak tutaj też padało, trzeba sobie pozwolić postawić ten pierwszy krok. Nawet jak się boisz, ale wiesz, że chcesz zmiany, to nie podążaj starym, bo jak będziesz podążać starym, to trafisz w starym miejscu.